Cześć wszystkim, w tym materiale pokażę Wam kolejne zadanie i tym razem pokażę Wam rozmieszczenie sond. Już Wam pokazuję, jak zrobić, mamy tutaj do wyboru bardzo dużo miejsc, gdzie możemy je rozmieścić, pokażę Wam po prostu, gdzie są na mapie, a Wy jedyne, co musicie zrobić, to podejść do takiej sondy, kliknąć przycisk użycia, czyli jakbyście otwierali skrzynkę i to wszystko na Wam się postawi i macie zrobione. Jeśli Wam pomogłem, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić subika, łapeczkę w górę, bo lecimy po 75 subów, także fajnie, jakbyście pomogli. No i gorąco zachęcam do wpisania kodu twórcy SayKamstar w sklepie, no po prostu mega to pomaga, a Was to nic nie kosztuje, także koniecznie używajcie kodzik SayKamstar, szczególnie że zaraz wchodzi Ariana do forta, więc warto się zaopatrzyć w tego skinka. Dobra, gdzie mamy rozmieszczone te sondy? Ja już Wam pokazuję po kolei. Pierwszą sondę znajdziemy dokładnie tutaj na górze. Jak mamy ten domek taki właśnie, to schronisko, to tutaj kawałek od domku na górce znajdziemy pierwszą sondę. Oczywiście podbijamy sobie i ją możemy użyć. Kolejną sondę znajdziemy troszeczkę dalej, bo znajdziemy na tej chacie Rika jakby i znajduje się ona tutaj na górce. Jak mamy to wzniesienie, no to mniej więcej tutaj ona powinna się znajdować i będziemy mogli sobie ją użyć. Kolejną sondę również znajdziemy kawałek dalej. Teraz znajduje się ona dokładnie w tym miejscu, jak mamy tutaj, proszę bardzo, taką chatkę z jeziorkiem, o tutaj mamy zniszczoną chatę, tutaj mamy chatkę z jeziorkiem, no to obok tej chatki z jeziorkiem na tym wzniesieniu znajdujemy kolejną sondę, kolejny skaner, również możemy sobie ją użyć. To jest już trzecia sonda, teraz pokażę Wam czwartą sondę, która znajduje się na dole mapy. Ona akurat znajduje się troszeczkę niżej tutaj, jak mamy właśnie tą spawalnię spłuczek, no to mniej więcej w tym miejscu, jak mamy tutaj tą chatę, no to tutaj koło jakby chaty, to miejsce, to koło tej chatki, tego miejsca będziemy mieli ten skanerek. No i kolejny jeszcze znajdziemy za gasnącymi kawałek, on się znajduje tutaj. Jak mamy gasnące, tutaj mamy właśnie stację, to również za tą stacją znajdziemy właśnie jeszcze jeden skaner, również możemy sobie go wykorzystać. Szósty, tutaj tak naprawdę już szóstą sondę znajdziemy właśnie koło Hydro 16. Jak mamy tutaj ten przejazd, to tutaj zaraz za tyrolką znajduje się kolejna sonda, również możemy sobie ją wykorzystać. No i zostało nam jeszcze tam parę, ale myślę, że aż tyle tutaj nie ma może co pokazywać, tak szybko wam tylko jeszcze napomnę, że jedna znajduje się koło burgerka na przykład, czyli dokładnie o mniej więcej w tym miejscu za burgerkiem. No i jedna znajduje się tutaj koło siorbanych zniszczonych, znajduje się dokładnie tutaj na górce, także również możemy przy kamieniach sobie ją wykorzystać. No i mamy zrobione, wszystkie wam pokazałem, jeśli komuś mogłem, koniecznie subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar. No i to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.